Hej, hej, witajcie, z tej strony olchus. W dzisiejszym materiale omówienie drugiego zwiastuna nadchodzącego odcinka sezonu czwartego o nazwie Gabriel Agreste. Oglądajcie ten materiał do końca. Jeśli chcecie być na bieżąco ze wszystkimi moimi filmami odnośnie Miraculous, to zapraszam do subskrypcji mojego kanału razem z dzwoneczkiem, kto jeszcze tego nie zrobił. Nasz najbliższy cel to dwieście trzydzieści tysięcy. Dzięki za wsparcie, a teraz wracamy do tematu. Moi drodzy, wczoraj w godzinach wieczornych Glob opublikował swój zwiastun z odcinka Gabriel Agreste, tak przed oficjalną francuską premierą. Ten może nie spoileruje, co jest rozwinięciem dla oficjalnego pierwszego zwiastuna, bo odpowiada nam na nasze pytania, jakie zadałem w moim poprzednim materiale w związku z niektórymi sprawami oraz dodaje ich więcej do innej jednej sprawy, która na razie jest dla nas wielką jedną niewiadomą. Cóż to za sceny? Może zacznijmy wpierw od tajemniczej imprezy, jaką Gabriel organizuje dla całej śmietanki Paryża. W moim poprzednim materiale powiedziałem wam, że przez te całe maski, jakie goście muszą zakładać, bardzo mocno przypomina mi to motyw jednego z seriali na Netflixie o nazwie Squid Game. I jakby nie patrzeć, w sumie wszystko się zgadza, bo tak jak wcześniej wspomniałem, śmietanka Paryża, więc takie paryskie V I P-y. Poza tym weryfikacja odcisku palców, by jakiś nieproszony gość nie mógł wejść na imprezę, no i oddanie swoich telefonów komórkowych do schowka, by nikt nie miał kontaktu ze światem zewnętrznym. A patrzeć na te oto zdjęcie, no to faktycznie chyba nikt nie będzie miał takiego kontaktu. Widzowie, całe te spotkanie, odciski palców, maski, oddanie telefonów komórkowych i zabarykadowanie całej rezydencji jak mniemam. Plus do tego czarne garnitury, które oddają bardzo fajny kontrast względem masek i swoją drogą Gabrielowi dobrze w takim kolorze. O co tutaj chodzi? Jest to jedyna sprawa, z którą mam trudność, żeby zrozumieć albo poznać cały jej motyw, a na pewno dlaczego i w jakim celu Gabriel urządza takie spotkanie. Czy jest to tylko i wyłącznie związane z jego marką Gabriel i te spotkanie jest na tyle tajne, że tak ono wygląda, jest po prostu takim spotkaniem biznesowym, czy może jednak jest ono zorganizowane w jakimś innym tajnym dla nas celu? Nie mam pojęcia, choć mam nadzieję, że za nim będzie kryć się coś fajnego i mocnego, aniżeli zwykłe spotkanie takie jak wcześniej wspomniałem, biznesowe, które Gabriel sobie tam zorganizował w swojej rezydencji. Poczekamy, zobaczymy. Moi drodzy, teraz przejdziemy do sprawy konfrontacji dwóch najlepszych przyjaciół, czyli Gabriela oraz Felixa. Dzięki zwiastunie od Globa sprawa ta została nam po części rozbudowana lub odpowiedziała nam na niektóre pytania, jakie zadaliśmy sobie podczas poprzedniego omawiania zwiastuna. Po pierwsze, Sentimonster, który stworzył Gabriel, to nie kto inny jak on sam. Dokładnie tak stworzył swojego sobowtóra, by być zapewne jednocześnie pod postacią Władcy Mroku oraz w trakcie tajemniczego dla nas jak na razie spotkania. Jako że w danym odcinku pojawia się kolekcjoner, to i zapewne Gabriel zakumizuje swojego sobowtóra właśnie w tego złoczyńcę, który jak mogliśmy zauważyć skupi raczej swoją uwagę na nikim innym jak na samym Felixie. A jeśli tak będzie, to nie bez powodu. Felix musiał zrobić coś na tyle, że Gabriel postanowił zakumizować swojego sobowtóra w kolekcjonera, który chce za wszelką cenę dopaść młodego chłopaka. A tak mi się przynajmniej wydaje, no jakiś mocny powód musi być z tym wszystkim związanym, prawda? No właśnie, tutaj widać Felixa, który śledzi swojego wuja, chcąc dowiedzieć się dokąd i w jakim celu zmierza, a wydaje mi się, że to scena, w której Gabriel idzie do pokoju, gdzie leży Natalie, tam Przemienia się w Władcę Mroku i tworzy swojego sobowtóra. Felix, stojąc przy zamkniętych drzwiach, zapewne będzie chciał posłuchać, co tam się wyprawia i czy dowie się czegoś, czy nie, zapewne pójdzie poszwędać gdzie indziej i trafi do pomieszczenia z obrazem Emily, w którym nakryje go Gabriel, ale nie ten prawdziwy, tylko jego sobowtór, i tutaj może dojść do konfrontacji słownej, która wydaje mi się, że może być dla nas interesująca. Ja tak widzę ten przebieg wydarzeń, ale jak faktycznie będzie, to się okaże. I tak jeszcze pomyślałem, że scena z tym uderzeniem Gabriela pięścią w inkubator może być albo na końcu, tak jak już tam w moim poprzednim materiale powiedziałem, albo na początku. Wtedy Gabriel powiedziałby tam do Emilii jakieś tam słowa, że Biedronka wynalazła jakiś sposób na ochronę innych ludzi przed jego akumizacją, bla bla bla. Dlatego też się zdenerwował i zrobił to, co zrobił. No ciężko ocenić chociażby, jak będzie wyglądać też sprawa z tym amuletem, który Gabriel zniszczył w odcinku dwudziestym pierwszym. Czy go w tym odcinku otrzyma, bo takie plotki chodzą, czy też nie, a może to prawdziwy Gabriel zakumizuje się w kolekcjonera, a nie zakumizuje Sentimonster. No i co z tym zdjęciem? Tajemnicza dłoń z dwoma mirakulami. Mam nadzieję, że odcinek ten zaskoczy nas dość mocno podczas swojej premiery, bo tyle tutaj niewiadomych, że naprawdę mam taką nadzieję, że te dwa zwiastuny nie zaspoilerowały nam tego wszystkiego, albo w sumie tych najważniejszych jego scen. A odnośnie samej premiery, ona już czternastego listopada, czyli w tę najbliższą niedzielę na francuskim kanale T F jeden o dziewiątej trzydzieści pięć czasu polskiego. Jeśli chcecie obejrzeć odcinek w dniu premiery, to zapraszam na moją facebookową grupę, do której linka znajdziecie w opisie pod tym materiałem. Tam jak i tutaj podrzucę wam post ze wszystkimi potrzebnymi informacjami. A ja w niedzielę po emisji postaram się wrzucić dla was omówienie z tego właśnie odcinka. Oczekujcie. Udostępnijcie ten film, zostawcie kciuka w górę i komentarz z waszą opinią na temat tego zwiastuna, a przypnę wam serducho. A jak chcecie być na bieżąco z każdym moim materiałem, to subskrypcja z dzwoneczkiem obowiązkowa. Ja byłem Olchus i do zobaczenia w kolejnym materiale. Bye bye.